Gdy ktoś jest z wami w związku, a pisze i dzwoni do obcych osób, to ja powiem to wprost, jakkolwiek to będzie bolało i nie wiem, kto to ma usłyszeć. To jest zdrada emocjonalna. I nie mówimy tu o pisaniu do kogoś z pracy, czy do znajomej, znajomego, o dzieci, pierdoły i o to, że jesteśmy z kogoś dumni, bo coś osiągnął. Nie. Chodzi o konkrety. Jak ktoś pisze, jest w związku, a pisze do obcych osób, że jest mu ciężko albo jej, że się czuje niekochana, żeby się chcieli spotkać ze sobą, to to już jest zdrada emocjonalna, a później jest tylko to spotkanie, trzymanie się za rączki, całowanie, przespanie się ze sobą i macie zdradę fizyczną. Natomiast kiedy są te wielogodzinne przyjacielskie rozmowy i spotkania i po prostu przytulasy, bo potrzebują siebie, bo mają tak ciężko w tym związku, jest obgadywanie tego partnera, partnerki, żony, męża, jest po prostu gadanie o seksie i o przyjemnościach, to jest zdrada emocjonalna. Bo od tego jesteście wy, żeby z nimi być, rozmawiać, przytulać, rozwijać się, bawić dobrze, chodzić na randeczki. Jeśli robią to z innymi osobami, to jest zdrada emocjonalna. I możecie usłyszeć, bo to bardzo często słyszę od swoich klientów i to słyszałam też od swojego byłego męża, bo ja też to przeżyłam, że to nic nie znaczy i po prostu oni tego potrzebują. No, wy też tego potrzebujecie, też potrzebujecie wsparcia, rozmowy, randeczek, przytulenia, tak? A jednak nie wybieracie obcych osób, żeby to robić. Więc tu warto rozróżnić, że co innego jest pisanie i rozmawianie ze znajomymi, z ludźmi z pracy, na tematy ogólne, na tematy o życiu, o dzieciach, a co innego, kiedy ktoś z premedytacją umawia się z kimś, rozmawia, pisze do kogoś o sobie, o swoich emocjach, wylewa, co jest wszystko źle w związku, chce się spotykać, chce się całować. To jest zdrada emocjonalna. I nie dajcie sobie wmówić inaczej. Ściskam Was mocno. Rozumiem, jak to boli.